Specjaliści w tej szkole zachęcają do karmienia piersią, uczą matki i ojców chustonoszenia czy masażu noworodka. Chcemy zachęcać rodziców, by wychowanie i rodzicielstwo były jak najbardziej naturalne, mówią siostry z jedynej w Polsce szkoły rodzenia prowadzonej przez zakonnice. Od setek lat pomagają najuboższym i najbardziej potrzebującym, ale największym wyzwaniem dla sióstr Boromeuszek jest pomoc dzieciom i rodzinie. Siostry z Wrocławia założyły poradnię rodzinną i pierwszą w Polsce prowadzoną przez zakonnicę szkołę rodzenia. Pierwsze zajęcia rozpoczęły się kilka tygodni temu.
Chcę, żeby była wyjątkowa, żeby oferowała to coś, czego nie mają innej szkoły, a dokładnie takie spojrzenie bliższe natury, bliższe etyki, to, czego mogą szukać chociażby kobiety żyjące wartościami chrześcijańskimi, katolickimi także.
W szóstym tygodniu pojawia się pierwszy uśmiech.
Jedną z uczestniczek zajęć jest pani Karolina Białkowska z Wrocławia. Regularnie uczestniczy w zajęciach z położną, fizjoterapeutą, rehabilitantem czy psychologiem. Kobieta przyznaje, marzy o tym, by jej dziecko na świat przyszło w sposób naturalny.
Poród naturalny i karmienie piersią, no to wypływa z natury, tak? Z tego, jak jest po prostu człowiek zbudowany, jaka jest nasza fizjologia. Dlatego bardzo dobrze, że powracamy do tego. Myślę, że człowiek jest stworzony do tego, żeby przeżywać i ból, i cierpienie, nie tylko same przyjemności. W związku z tym ja na pewno będę chciała spróbować rodzić naturalnie, bo chciałabym poczuć się w pełni kobietą.
A tą rękę tu
Jak radzić sobie z problemami w ciąży, z bólem podczas porodu, trudnym okresem połogu i opieką nad noworodkiem? W tej szkole rodzenia przyszłe mamy mogą liczyć na pomoc przez całą dobę.
Jestem dulą, dulą porodową. Dula to znaczy kobieta, która służy, z greckiego. Jest to kobieta, która zajmuje się udzielaniem wsparcia rodzącej, jej mężowi, całej jej rodzinie, zarówno w okresie ciąży, jak i w czasie trwania samego porodu, jak i w okresie połogu. Mogę udzielić pomocy, stosując niefarmakologiczne sposoby łagodzenia bólu porodowego, na przykład masaż, na przykład pomoc w przybieraniu odpowiednich pozycji.
To nie jedyna prowadzona przez Boromeuszki działalność Fundacji Evangelium Vitae. Judyta i Sławomir Łuszczyńscy z Bystrzycy Oławskiej przez 1,5 roku starali się o potomstwo. Bez skutku.
Po zwykłych wizytach u zwykłych lekarzy, ginekologów po prostu nie widzieli problemu. A jednak po prostu był jakiś problem.
Państwo Łuszczyńscy zdecydowali się na pomoc specjalistów sprowadzonego przez Boromeuszki Ośrodka Odpowiedzialnego Rodzicielstwa. Tu stosuje się metodę naprotechnologii dla leczenia niepłodności i innych schorzeń.
Naprotechnologia jest dziedziną medycyny, która stara się przyjść z pomocą niepłodnym małżeństwom. Jest to metoda, która współpracuje z naturą człowieka. Polega przede wszystkim na nauczeniu obserwacji cyklu kobiecego i potem podejmowanie takich działań, które są jakby szyte na miarę kobiety, małżeństwa.
Chcę mieć drugiego syna pięknego. Albo córkę.
Może jeszcze nie teraz, aczkolwiek w najbliższej przyszłości jak najbardziej. Natomiast teraz kontynuujemy nadal obserwacje podczas okresu karmienia po porodzie.
Ja myślę, żeby co roku było, ale z żoną będzie ciężko, ale w piątce się może zmieścimy.
Od 4 lat przy Fundacji Evangelium Vitae działa jedyne we Wrocławiu Okno Życia, w którym każda matka może anonimowo pozostawić swoje dziecko. Do tej pory przyniesiono tu 5 dzieci.
Kiedy dziecko się w oknie życia znajduje, to przede wszystkim chce się bardzo płakać. Ze szczęścia, że temu dziecku się udało się przeżyć, że miało dzielną matkę, która to dziecko do tego okna życia doniosła, która zdecydowała się na pewno mimo wielu trudności urodzić.
Siostry Boromeuszki z Wrocławia marzą o reaktywacji działających przed wojną Wyższej Szkoły Medycznej i Szpitala Ginekologiczno-Położniczego. Na ten cel siostry Boromeuszki potrzebują 40 milionów złotych. Szukacie Państwo odpowiedzi na pytania, na które nie znajdujecie odpowiedzi, dotyczące wiary, moralności? Piszcie Państwo do naszego brata. A oto kolejna odpowiedź na nadesłane pytanie.
Szczęść Boże, witam w kolejnym naszym programie. Pytanie.